30. edycja nagród prezydenta miasta Gliwice za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania i ochrony kultury za rok 2022. Prezentacja przedstawia pięciu laureatów tej nagrody. Każdy z bohaterów filmu dokonuje krótkiej autoprezentacji. Opowiadając o swojej pasji i jej genezie, laureaci dzielą się również efektami swojej pracy. Film wzbogacają kadry dotyczące dokonań oraz umiejętności prezentowanych osób, a także materiały dokumentujące ich dorobek artystyczny. Pierwsza prezentacja przedstawia Marka Turka. Bohater przechodzi alejkami parkowymi, po czym siada na jednej z ławek. Następnie wyjmuje tablet graficzny i zaczyna rysować. W kolejnych kadrach widzimy fragmenty oraz okładki autorskich komiksów pana Marka. W dalszej części materiału filmowego widzimy laureata ponownie przeglądającego swoje prace. Ostatni kadr to autoprezentacja bohatera siedzącego na ławce.
Jestem z pokolenia ludzi, którzy chyba jako pierwsi wychowali się w Polsce na komiksach, ponieważ wcześniej w latach 60. Komiksy były zakazane wręcz, były stygmatyzowane. Dopiero pokolenie roczników 60., 70. było pierwszym pokoleniem, które dostało dosyć szeroką ofertę krajowych komiksów. Myśmy się wychowali jakby na komiksie i język komiksu jest dla nas jednym z takich elementarnych języków, a tego się niestety trzeba też nauczyć. Jeżeli czytało się przez pierwsze 20 lat życia komiksy, to potem człowiek jednak przynajmniej chce spróbować. I już mi tak zostało. Z tych wielu pasji, które miałem, akurat ta pasja przeszła powiedzmy, że w pewien rodzaj zawodowstwa. Ja nie tworzę komiksów komercyjnych, staram się robić komiksy stricte autorskie, w dodatku wywodzące się jakby z pewnych źródeł inspiracji i tych fascynacji, które przez życie mi się skumulowały, czyli jakaś nuta dadaizmu czy surrealizmu wymieszana z życiem w aglomeracji śląskiej i to wszystko gdzieś tam wyłazi w tych komiksach i to powoduje, że są one dosyć oryginalne, nawet jak na polskie warunki i w jakiś sposób bardzo charakterystyczne. No ja mam pewne zadowolenie z tego, że moje komiksy są rozpoznawalne w sposób natychmiastowy, że moi czytelnicy wiedzą, że to ja zrobiłem i że nie muszą szukać w stopce mojego nazwiska. Także nagrody, wyróżnienia raczej dają potwierdzenie tego, że to, co robię, jest na wystarczająco dobrym poziomie, żeby się przebić szerzej. W Polsce wychodzi w tej chwili ponad 100 tytułów krajowych komiksów, a w skali roku konkuruje, te 100 tytułów konkuruje z ponad 1000 komiksów zagranicznych. Także przebicie się z jakimkolwiek tytułem do szerszego grona odbiorców czy potencjalnych odbiorców i zdobycie jakiegoś wyróżnienia czy nagrody, no to jakby utwierdza jedynie, że to, co się robi, jest rozpoznawalne i się przebija troszeczkę szerzej. Nazywam się Marek Turek, jestem twórcą komiksów i zapraszam do lektury tego, co robię.
Druga prezentacja przedstawia Zofię Dąbrowską. Bohaterka znajduje się na sali gimnastycznej, gdzie razem z grupą dzieci zaczyna przygotowywać się do zajęć tanecznych. Na kolejnych kadrach prezentuje sposoby rozciągania ciała. Kolejna scena prowadzi widza przez przegląd zdjęć ze spektaklu Carmina Burana, który odbył się na kąpielisku leśnym w Gliwicach. Następnie widzimy główną bohaterkę stojącą przy stole, na którym znajduje się mnóstwo zdjęć. Zdjęcia te są przez nią przeglądane. W dalszej części filmu laureatka ponownie znajduje się na sali gimnastycznej, tym razem w towarzystwie starszych dziewcząt, z którymi ćwiczy układy taneczne. Ostatni kadr prezentuje laureatkę, która wykonując obrót przedstawia się.
Już jako mała dziewczynka zaczynałam w Domu Kultury w Łabędach tańczyć, a zawsze lubiłam muzykę i taniec, ponieważ rodziców miałam bardzo umuzykalnionych, którzy bardzo lubili muzykę, bez przerwy jej słuchali z płyt, i lubili tańczyć, chodzili na zabawy, no i dzieciom się to udzieliło <laughs> oczywiście. No i zaczęłam swoją edukację u pana Lichterowicza, świętej pamięci, pedagoga, który prowadził zajęcia taneczne w Domu Kultury w Łabędach właśnie dla takich małych dzieciaczków. Ja jako taka pięciolatka zaczęłam swoją przygodę z tańcem, która trwa do dzisiaj. Inspiracje przychodzą z różnych stron. Przede wszystkim z muzyki. Muzyka, która jest porywająca, która niesie ze sobą jakieś treści, jakiś może niepokój, może temat nawet, jest zwykle tą podstawą, tym pierwotnym tworzywem do tworzenia ruchu do niej. I zwykle inspiruje mnie muzyka, ale nie tylko. Czasami inspiracją bywają wydarzenia. Uważam, że największym osiągnięciem moim na przestrzeni lat było zrobienie choreografii do Carminy Burana, Karla Orffa. Było to olbrzymie przedsięwzięcie. Powierzono mi choreografię wielkiego widowiska na kąpielisku leśnym. Oglądało to 9000 osób. Działo się na 3 scenach. <laughs> Tańczyli tancerze operetki, moje zespoły dziecięce, młodzieżowe, tancerze specjalnie zatrudnieni. No naprawdę było to duże przedsięwzięcie artystyczne. W swoim życiu też robiłam wiele przedsięwzięć estradowych, dużych, wybory Miss, programy estradowe. Zespoły wielokrotnie występowały w telewizji, wyjeżdżały na konkursy, na festiwale. Do dzisiaj zespoły zdobywają nagrody. Kocham muzykę, że kocham się ruszać, kocham po prostu wyrażać ją. Przelewam tą swoją miłość do muzyki w zasadzie <laughs> w takiej formie tanecznej na dzieciaki, na młodzież. No a robię to już 39 lat, więc <laughs> chyba z powodzeniem udaje mi się transponować tą muzykę na taniec. Proces twórczy przynosi satysfakcję wtedy, kiedy są efekty. To znaczy wtedy, kiedy rzeczywiście Choreografia jest fajna, przemyślana od początku do końca, no i co najważniejsze, tancerze fajnie ją potrafią zatańczyć, potrafią ją, czują też bluesa w cudzysłowie i potrafią fajnie zaprezentować dany układ. No jak zdobywają nagrodę, jest to taki miły dodatek, ale nie jest to konieczne. Najważniejsze, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili i rozwijali w czasie tych zajęć tanecznych, na które przychodzimy i które są dla nas wszystkich bardzo ważne. Najważniejszym motorem do działania to, że wychowałam takie rzesze tancerek, tancerzy, z którymi się do dziś przyjaźnię, z którymi po prostu się spotykam i praktycznie taki mały światek <laughs> wokół siebie stworzyłam. Nazywam się Zofia Dąbrowska. Jestem choreografem i instruktorem tańca.
Trzecia prezentacja przedstawia Wojciecha Kotylaka. Bohater siedzi na ławce w ogrodzie, po czym wstaje i przemieszcza się w stronę budynku. Kolejne ujęcia pokazują, jak przegląda wiszące w korytarzu tego budynku zdjęcia swoich podopiecznych oraz plakaty z różnych festiwali i występów. Następnie laureat wchodzi do pomieszczenia swoistego rodzaju rekwizytorni, gdzie przynosi i odkłada różnego rodzaju eksponaty sceniczne, przegląda nagrody, dyplomy oraz wyróżnienia. Jednocześnie prezentowane są zdjęcia z wielu festiwali artystycznych, w których udział brali jego podopieczni. Kolejne sceny pokazują oglądane przez bohatera filmu statuetki. Następnie widzimy, jak pan Wojciech Kotylak ogląda kalendarz z miejscami charakterystycznymi dla Gliwic, gdzie również pozują do zdjęć jego podopieczni. Końcowe ujęcie pokazuje, jak pan Kotylak siedzi przy biurku przed komputerem, klika myszką, a następnie odwraca się na krześle obrotowym i dokonuje autoprezentacji.
Jak narodziła się pasja? Trochę przypadek. Myślę sobie, że spotkałem na swojej drodze osoby z niepełnosprawnościami. Kiedy się mówią niepełnosprawni, teraz troszkę inaczej. I myślę sobie, że to spotkanie spowodowało odmianę w życiu. Stało się to i pracą, i pasją, i wyzwaniem, i próbą realizacji czegoś fajnego. To spowodowało, że pracuję tutaj, gdzie pracuję, w warsztatach terapii, że od ponad 20 lat zajmuję się problematyką terapii, terapii przez teatr, arteterapii. To spowodowało też, że zdobyłem umiejętności, że stałem się certyfikowanym arteterapeutą, że specjalizuję się w terapii przez teatr, że dzielę się swoimi doświadczeniami. Oprócz tego, że pracuję tutaj z podopiecznymi naszymi, również dzielę się na jednej z uczelni śląskich ze studentami swoim doświadczeniem. Praca jest jak każda inna, po prostu ją trzeba dobrze wykonywać. Trzeba być całym sobą w tej pracy, nie udawać i o 15 nie zapominać o tej pracy. O 15 się w zasadzie rodzą nowe pomysły. To skutkowało tym, że Od już ponad 16 lat w Gliwicach organizowany jest festiwal Gliwickie Spotkania Tęczowe. Festiwal, na który są zapraszani niepełnosprawni z całej Polski, ale także spoza granic. W tych latach minionych organizowałem festiwale piosenki dla niepełnosprawnych w ramach ruchu Nieprzetarty Szlak. Bardzo wiele razy konkursy plastyczne ogólnopolskie, spotkania teatralne, taką nietypową imprezę, która tylko związana jest z teatrem. Nagrody mobilizują, na pewno mobilizują i dają też kopa, tak dosłownie kopa, ale też otwierają furtki, otwierają drzwi, powodują, że jak pukam do kolejnych drzwi o wsparcie z wyciągniętą dłonią, prosząc o wsparcie i pomoc w organizacji kolejnego wydarzenia, to te drzwi się otwierają szerzej. Istotne jest to, że ta placówka, w której pracuję, Warsztaty Terapii Zajęciowej, to placówka jedna z najstarszych w Polsce. W tym roku w maju ukończyła 30 lat. 30 lat Warsztaty Terapii Zajęciowej Tęcza przy Fundacji Różyczka, a Fundacja Różyczka ma nad nami pieczę i nas prowadzi już od lat ponad 7. Czy można pasję połączyć z życiem prywatnym? Nie wiem, co na to moja żona, ale pewnie można. No, gdyby nie ona, pewnie, gdyby nie <laughs> tolerancja i wyrozumienie, to myślę, że byłoby źle, ale sama jest całe życie społecznikiem i myślę, dzięki temu rozumie to, że godziny poza pracą też poświęcałem przez te lata tym różnym działaniom, które są czytelne i jesteśmy rozpoznawalni. Mówię, jesteśmy my jako warsztaty, jako twórczość osób niepełnosprawnych. Wielu ludzi uświadamia sobie, że obok nich są tacy ludzie twórczy i też mają coś do powiedzenia w sferze sztuki. Także żona akceptuje, córka też poszła w moje ślady. Myślę, że to takie skażenie jest później taką sztuką, terapią przez sztukę. Nazywam się Wojtek Kotylak. Pracuję w warsztatach terapii zajęciowej Tęcza przy Fundacji Różyczka w Gliwicach.
Czwarta prezentacja zaczyna się ujęciem na baner z danymi stowarzyszenia. Następnie widać postać Marka Niewiarowskiego, który podchodzi do tablicy informacyjnej i zawiesza plakat. Kolejne ujęcia pokazują bohatera, gdy siedzi przed projektorem i przegląda stronę internetową Stowarzyszenia GTW oraz fragmenty koncertów. W następnych scenach widzimy fragmenty różnych koncertów przeplatane zdjęciami wielorakich wydarzeń organizowanych przez Stowarzyszenie GTW. Kolejno widać fasadę budynku, w którym mieści się stacja artystyczna Rynek oraz zdjęcia organizowanych w Gliwicach imprez kulturalnych. W następnym fragmencie filmu bohater podchodzi do obrazów wiszących na ścianach. Przygląda się im, sprawdza, dotyka, poprawia. Scena ta przeplatana jest kolejnymi zdjęciami wydarzeń artystycznych. Końcowe ujęcia prezentują różnego rodzaju nagrody, podziękowania i wyróżnienia dla Stowarzyszenia GTW. Pan Marek odkłada je do szklanej witryny. W ostatnim kadrze widzimy bohatera stojącego przy obrazie i dokonującego autoprezentacji.
Stowarzyszenie GTW w zeszłym roku osiągnęło pełnoletność, czyli w tym roku już mamy 19 lat. Zaczęło się wszystko od pomysłu Darka Opoki i Agnieszki Jagły, którzy wyrastając z korzeni harcerstwa postanowili założyć stowarzyszenie, które będzie się zajmowało w Gliwicach sportem i kulturą. Te dwie dziedziny są od zawsze dla nas najważniejsze. Terenem naszych działań są Gliwice. Staramy się pokazać to, co w Gliwicach jest najlepsze, jacy są w Gliwicach twórcy i to, co robią. W sumie zorganizowaliśmy na pewno ponad 200 koncertów w ciągu całej naszej działalności. Od małych koncertów klubowych po duże imprezy typu WOŚP. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy od zawsze robimy na gliwickim rynku. Jest to jedna z największych imprez na Śląsku, a może nawet w Polsce, bo co roku kilka tysięcy ludzi bawi się z nami świetnie właśnie w centrum naszego miasta. Bardzo ważnym miejscem dla nas jest stacja artystyczna Rynek i co roku organizujemy w stacji ponad 200 wydarzeń. To są i małe wydarzenia, i duże. Bardzo ważnym wydarzeniem jest festiwal Punk Generation, którego pierwsza edycja miała miejsce w 2015 roku. Oprócz tego Alternative Night in Gliwice. Taka jest właśnie nasza misja. Zapraszamy lokalnych artystów, którzy mogą wystąpić przed gwiazdami, pokazać się na dużej scenie i zaprezentować swój repertuar. Stacja stała się takim fajnym miejscem, gdzie możemy pokazywać właśnie różne formy wypowiedzi artystycznej. Co roku w stacji prezentujemy 10 wystaw. Te wystawy są różne, i malarstwo, i fotografia. Inspiracją do naszych działań są ludzie, którzy do nas przychodzą. Często są to osoby, które robią coś ciekawego, ale nie mają możliwości tego pokazania większemu odbiorcy. Po to jest właśnie stacja, żeby można było pokazać to, co robią. To nas właśnie napędza i to nas kręci cały czas. Kultura jest dla nas bardzo ważna. Jest to bardzo szerokie pojęcie oczywiście, natomiast my głównie się koncentrujemy na muzyce i na literaturze i na sztuce, na przykład malarstwie. Otrzymaliśmy wiele nagród, za co bardzo dziękujemy, bo to też nas napędza i cieszymy się, że jesteśmy doceniani, ale najważniejsze dla nas są ludzie, którzy nas odwiedzają i którzy właśnie przychodzą na nasze wydarzenia. Nieskromnie powiem, że te wydarzenia nasze cieszą się dużą popularnością i często mamy tak zwany sold out. Marek Niewiarowski, wiceprezes Stowarzyszenia GTW.
Ostatnia, piąta prezentacja przedstawia Krzysztofa Koraba. Film zaczyna się ujęciem na zestaw pędzli w słoiku i farby. Scena przedstawia typowe czynności wykonywane zazwyczaj przed rozpoczęciem malowania. Następnie widzimy głównego bohatera rozpoczynającego tworzenie nowego obrazu.
Sceny pokazują różne ujęcia jego pracy. Z dalszej perspektywy widzimy pracownię, z bliższej z kolei widoczne są ujęcia postaci artysty, twarz, ręka, sylwetka. W kolejnych kadrach laureat zmienia obrazy, ściągając ze sztalugi jedno płótno i biorąc kolejne. Ujęcia pokazują dzieła artysty, obok których pozuje i przechodzi. Skrupulatnie ogląda i poprawia obrazy wiszące na ścianach. Ostatni kadr to autoprezentacja bohatera stojącego przy jednym ze swoich obrazów.
Moja pasja wynika z potrzeby serca. Działania artystyczne są sposobem na odkrywanie siebie, są analizą otaczającego nas świata. Kiedy odkryłem, że za pomocą obrazu można wyrazić więcej niż za pomocą słów, postanowiłem zgłębiać tą dziedzinę, jaką jest sztuka szeroko rozumiana. W moich pracach pokazane są emocje wyrażone ekspresją koloru i formy. Przekaz metafizyczny wibracji kontrastów form w odniesieniu do natężenia barw stanowi dla mnie klucz do interpretacji realnych struktur materii. Abstrakcyjne kształty pobudzają wyobraźnię i skojarzenia. Kolor jest nośnikiem energii, temperatury i gęstości sytuacji malarskiej. Wykorzystuję również mnogość śladów i faktur malarskich, by zwiększyć natężenie dźwięku obrazu. Inspiracją jest tak naprawdę wszystko dookoła mnie. Dźwięki, rozmowy, światło, nastroje otaczającego nas świata, a przede wszystkim człowiek jako jednostka i twór masy społecznej. Sam proces tworzenia odsłania niejednokrotnie ślady, za pomocą których dostrzegam możliwość do powstania nowego, kolejnego dzieła, więc obraz sam w sobie jest inspiracją ze względu na niepowtarzalny ślad materii malarskiej. Malarstwo, sztuka są dla mnie wolnością, przestrzenią swobodnego oddechu. Nieograniczone możliwości wyobraźni i odkrywanie podświadomości prowadzą do rozwoju intelektualnego, jak i budowy emocjonalnej wrażliwości. Odkrywając świat sztuki, mam sposobność na budowę własnej tożsamości. Moje obrazy powstają na różne sposoby. Czasem pod wpływem chwili, ale najbardziej lubię wypracować dany ślad malarski, tak by tworzył interakcję z innymi. Proces jest złożony z wielu warstw nakładających się na siebie. Szkice i drobne rysunki pomagają mi w dopracowaniu kompozycji, jak i znalezieniu tego właściwego rozwiązania, pomysłu na dany obraz. Kontrola, ale i swoboda zarazem są nieodłącznym tworzywem w procesach twórczych. Jednocześnie maluję kilka obrazów naraz, tak by mogły się przenikać i tworzyć spójną całość. Obraz maluje się sam. Sam podpowiada rytm, a ja jedynie kontroluję kierunek, poddając się jego wpływom.
Interakcja malarza z jego obrazem jest dla mnie intymną sferą sakrum. Moje obrazy należy poczuć, nie zrozumieć. Chcę w odbiorcy pobudzić zmysły i wrażliwość. Chciałbym, by poprzez moje obrazy widz mógł zgłębić samego siebie. Zawsze cieszy mnie to, jak inni ludzie odbierają to, co robię, bo są to skrajnie zróżnicowane emocje i interpretacje. Nazywam się Krzysztof Korab i jestem artystą malarzem.